To jest chłodzenie Cooler Master Hyper 212 Pro, które jest kolejną wersją chłodzeń tego producenta z popularnych produktów linii 212. A w dzisiejszym premierowym teście sprawdzimy sobie, jak ta nowość poradzi sobie na tle konkurencji w kwestii temperatur, poziomu hałasu czy też jakości wykonania. Zapraszam na test. Chłodzenie Cooler Master Hyper 212 Pro przychodzi do nas w ładnym i estetycznym kartonie, na którym dominują charakterystyczne dla tej firmy różne odcienie fioletu. Na opakowaniu umieszczono przykładową grafikę przedstawiającą samo chłodzenie, tabelę ze szczegółowymi danymi technicznymi oraz trochę tekstu opisującego chłodzenie, w którym nie ma języka polskiego. W środku natomiast poza samą wieżą znajdziemy 120 mm wentylator, 4-gramową tubkę pasty cryo fuze, elementy montażowe pod praktycznie wszystkie współczesne i trochę starsze procesory, trochę papierologii i 4 pręciki mocujące wentylator, na wypadek gdybyśmy chcieli w przyszłości dokupić kolejne śmigło i korzystać z chłodzenia w konfiguracji push-pull. Fajnym rozwiązaniem jest też fabryczne uzbrojenie wszystkich elementów montażowych, przez co nie musimy szukać i dopasowywać odpowiednich ślizgów, dystansy czy nakrętek. Chłodzenie ma wymiary 120 na 74 na 152 mm, co czyni go bardzo kompaktową konstrukcją, która wejdzie praktycznie do wszystkich obudów. Wieża została wyposażona w aluminiowe finy, przez które przebiegają 4 6 mm ciepłowody mające bezpośredni kontakt z IHS-em procesora. Sama wieża jest też asymetrycznie ustawiona względem podstawy, aby nie kolidować z bankami na pamięć RAM. Top wykończono demontowalnym aluminiowym daszkiem z logiem producenta, a całość została pomalowana na czarno, przez co w obudowie wygląda naprawdę elegancko. Dołączony do zestawu wentylator to 120 mm jednostka o nazwie Sickle Flow Edge. Posiada on 7 mlecznych podświetlanych łopatek, gumki antywibracyjne na krawędziach obudowy, za jego zasilanie odpowiada 4-pinowa wtyczka, a sterowanie kolorami jest możliwe dzięki 3-pinowemu wtykowi ARGB, który to na swoim końcu posiada rozgałęźnik na jeszcze jedno urządzenie. Wentylator rozkręca się maksymalnie do 2500 obrotów na minutę, przepływ jaki generuje to 70,7 cfm, a łożyska kulkowe w powłoce olejowej, jakie w nich zastosowano, pozwalają na długą, cichą i bezawaryjną pracę. A jak w praktyce wygląda montaż tego chłodzenia? Na platformach Intela wykorzystujemy backplate zestawu, ustawiamy na nim odpowiedni rozstaw dla danego socketu, przykręcamy krótsze płozy do podstawy chłodzenia, nakładamy pastę i całość bez dodatkowych dystansy skręcamy ze sobą do pierwszego, mocniejszego oporu. Na platformach AMD sytuacja wygląda podobnie. Do podstawy chłodzenia montujemy dłuższe płozy przystosowane dla AMD. Z płyty głównej odkręcamy fabryczne plastiki, ale zostawiamy metalowy backplate, do którego po nałożeniu pasty przykręcamy całość, ponownie skręcając do oporu. Montaż tego chłodzenia jest banalnie prosty i nawet największy amator poradzi sobie z nim bez trudu. A jak Hyper 212 Pro poradzi sobie ze schłodzeniem procesora? Sprawdźmy.
Przy 160W poborze mocy i7 11700K i obrotach zatrzymanych na 1000 RPM, testowane dzisiaj chłodzenie wyraźnie odstaje od takich konstrukcji jak Fera 5 czy deepcool ak400 Digital. Za to jest od nich zauważalnie cichsze. Przy znormalizowanym hałasie na poziomie 39 dB w tabeli niewiele się zmienia, a strata Hypera 212 do ak400 od Deepcoola wynosi 1 stopień Celsjusza. Przy maksymalnych obrotach wentylatora hałas, jaki emituje chłodzenie Cooler Mastera, wynosi prawie 45 dB przy 74-stopniowej temperaturze i7 11700K. W tym przypadku nadal można zobaczyć przewagę Fery 5 i Deepcoola ak400, choć warto tutaj dodać, że oba te chłodzenia są odrobinę większe od Hypera 212 Pro, a wysoki hałas wynika z wyraźnie wyższych obrotów wentylatora. To, że Hyper 212 Pro jest skierowany raczej do mniej prądożernych procesorów, jest raczej oczywiste, ale z ciekawości powtórzyłem testy przy 200W poborze mocy i 7 11700K. I aby okiełznać tak wysokie TDP i utrzymać temperatury poniżej 90 stopni Celsjusza, wentylator musiał kręcić się ze swoją maksymalną prędkością. Przy znormalizowanym poziomie hałasu Hyper osiągał 90 stopni Celsjusza, a obrotach na poziomie 1000 RPM tylko Fera 5 oraz deepcool ak400 Digital były w stanie zapewnić temperatury poniżej 100 stopni Celsjusza. Ale jak wspomniałem wcześniej, nie są to chłodzenia do tej klasy procesorów. A jakie są plusy tego chłodzenia? Według mnie łatwość montażu, bardzo dobra jakość wykonania, duża tubka pasty termoprzewodzącej w zestawie, elegancki wygląd oraz całkiem dobra wydajność. A wady? Osobiście nie zauważyłem nic, co by mi przeszkadzało, ale wiem, że każdy ma inne wymagania i nie musi podzielać mojej opinii. Prezentowane dzisiaj chłodzenie Cooler Master Hyper 212 Pro zostało wycenione przez producenta na około 35 euro, co po przeliczeniu na złotówki daje około 150 zł. Choć przeczuwamy, że gdy tylko chłodzenie trafi do polskiej dystrybucji, to jego cena może się nieznacznie zwiększyć. I uważam, że jest to niezła propozycja dla kogoś, kto niewielkim kosztem chce schłodzić swój nowy lub stary procesor, zachowując przy tym bardzo dobrą jakość wykonania, elegancki wygląd, przyzwoitą kulturę pracy i nie najgorsze osiągi. Jednak ostateczny wybór jak zawsze należy do Was. I weźcie pod uwagę, że jest to tylko recenzja, która ma na celu pomóc Wam w wyborze odpowiednich części komputerowych, konfrontując je z innymi podzespołami. Tyle ode mnie. Do następnego razu. Cześć!